Witamy bardzo serdecznie. Gabriel Szala.
Marek Maras-Wysocki.
To już pięćdziesiąta trzecia odsłona podcastu wideo Planszolandia, gry planszowe na wideo. Dzisiaj postanowiliśmy wziąć na warsztat grę polskiego autora. Grę, która miała swoją premierę na ostatnim S N. Została przyjęta różnie. No, aczkolwiek dzisiaj chcielibyśmy pokazać Wam i powiedzieć nasze zdanie na temat tej gry. Cóż, zdradzimy tajemnicę. Dzisiaj powiemy na temat e, jaskini. Gabryś, trochę szczegółów więcej.
Gra od dwóch do pięciu graczy. Teoretycznie sześćdziesiąt, ale
Pudełko mówi sześćdziesiąt minut, ale to myślę, że to...
no przy pięciu graczach zdecydowanie bardziej dziewięćdziesiąt.
Tak. Gra dziesięć.
dziesięć plus, tak. No ale z ośmiu-dziewięciolatkiem też spokojnie można zagrać.
Dokładnie. No, o czym, o czym, o czym jest gra? To już pudełko tak troszkę.
Gra jest... Tak, pudełko już sugeruje, właśnie widzicie tutaj speleologa, który tutaj oświetla jakąś jaskinię, jakieś tutaj, nie wiem, trawy, mchy, tak.
Speleolog. Tak. Czołówka, tak.
Generalnie gra jest o wyprawie właśnie, eksploracji jaskini przez ekipę speleologów. Każdy działa na własną rękę.
Odkrywamy, tak, to co tam ciekawego można zobaczyć w takiej jaskini. E, no, pff, przeżywamy, nazwijmy to, taką przygodę podziemną. Dzisiaj wyczytałem, że to jest takie trochę odwrócone K dwa. <laughs>
Odwrócone K dwa, tak? No nie, no K dwa nie jest odwrócone.
K, nie, ale czy K dwa szliśmy w, w górę, a tu idziemy w dół.
W dół, tak, zdecydowanie idziemy w dół.
<laughs>
Trochę mi to przypomina taki horror Zejście.
Tak, tak.
<laughs> Jak ktoś oglądał, to wie, o czym mówię.
Ciekawe, ciekawe. Nie straszmy, nie straszmy.
No cóż, znaczy nie ma żadnych tam spotkań z jakimiś stworami. Gra jest raczej z kategorii familijnych.
Dokładnie. Tak, no trzeba po- powiedzieć, że tak naprawdę to jest, myślę, że um, gra familijna, tak? Tak ją zakwalifikujmy. Podyskutujemy na koniec, ale to, target to jest oczywiście, to jest gra rodzinna, gra rodzinna.
Grupa tak, taka rodzinna.
No, tradycyjnie, no, pokażemy Wam oczywiście, jak grać, e, pokażemy ele-, ele-, elementy, no i na koniec oczywiście zostawimy recenzję na temat jaskini, więc nie przedłużajmy.
Mniej więcej, bo zasad jest sporo.
pięćdziesiąty trzeci odcinek, czas zacząć. Zapraszamy.
Zapraszamy. W pudełku do jaskini znajdują się dwie dwustronne plansze obozów. Liczba graczy jest wskazana w dolnym lewym rogu. Tu są takie pola, z których zaczynamy eksplorację. Jak widzicie, przy dwuosobowej planszy są trzy takie korytarze, od których zaczynamy eksplorację. Dodatkowo w pudełku znajdują się pięć pionków speleologów, pięć namiotów w pięciu różnych kolorach. Głównym elementem gry są kafle e, korytarzy w jaskini. E, Są ich cztery rodzaje, czy w sumie cztery grupy, co odpowiada niejako etapom gry. E, Musimy najpierw wybrać kafle z jednej grupy, żeby przejść do kafli z kolejnej. E, W zależności od liczby graczy odrzucamy też zgodnie z tabelą na stronie trzeciej instrukcji określoną liczbę kafli. Pozostałe używamy do rozgrywki. Jest siedem głównych rodzajów kafli. Mamy więc kafle z podwodnymi jeziorami lub jakimiś fragmentami rzek i odpowiadające im żetony, które wody, tak, które to z jednej strony jest taki symbol, z drugiej płetwonurka. Jak będziemy eksplorować, to taki żeton zabieramy i on nam przynosi na koniec gry określoną liczbę punktów zwycięstwa. Żetony zejścia i odpowiadające im żetony liny e, oraz żetony głębokości. Tutaj akurat mamy żeton siedemdziesiąt pięć metrów, ale to może być również dwadzieścia pięć. Wszystko w zależności od poziomu, do którego dokładamy kafel. I aby zejść, to gracz musi położyć linę i zdobywa wtedy odpowiedni żeton, zabiera go. E, kolejny rodzaj to są podziemnego cudu kafle e, i odpowiadające im żetony aparatu fotograficznego, które również przynoszą na koniec gry zebrane punkty zwycięstwa. Mamy puste kafle, które nic nie dają, są zwykłe korytarze. I kafle zacisku. Zacisk o symbolu jeden. Przejście przez to pole powoduje, że zabieramy. Też przynosi nam punkty zwycięstwa na koniec gry. Dodatkowo e, ta rzymska jedynka e, oznacza liczbę punktów zwycięstwa, które dodatkowo, e, punktów ruchu, przepraszam, które dodatkowo punktów akcji, które gracz musi e, wydać, aby przez to pole przejść. I tych e, pól z tymi zaciskami, słuchajcie, są trzy rodzaje. Dwa O. Zacisk. Zacisk trzy. W zasadzie to są chyba e, wszystkie e, rodzaje e, kafli. Jest jeden ostatni rodzaj. Kafle zawału. E, jeżeli decydujemy się e, odkrywać kolejny kafel, kafel nie pasuje w żaden sposób do już odkrytych, to kładziemy kafelek zawału. Istotnym elementem jest plansza gracza. Tutaj mamy planszę gracza żółtego. Jest ona podzielona na y, cztery sektory. Plecak, namiot, y, koszt y, punktów akcji i taka tabelka odnośnie y, rozpoznania, y, rozkładania namiotu, składania go i y, załadowania y, zapasów w obozie. W plecaku umieszczamy różne potrzebne nam w trakcie eksploracji jaskini rzeczy. Mogą to być aparat fotograficzny z żetonem jakiegoś, może lokowania produktu tutaj dokonamy. E, Lubię Nikona, niech będzie to Nikon. E, Dzięki, mając aparat fotograficzny, możemy zbierać e, żetony e, zdjęć cudów e, podziemnego świata. E, Ponton. Kolejny bardzo ciekawy element. Mając ponton, przepływamy bez problemu przez wszystkie, kosztem jednego punktu akcji, przez wszystkie kafle zawierające wodę. Kolejna rzecz to element potrzebny speleologowi, to butle z tlenem do nurkowania. Mając butle, możemy zbierać, eksplorować i zbierać te kafle z, przepraszam, żetoniki z wodą. Taka butla wystarcza nam na dwa nurkowania. Jak zanurkujemy raz, weźmiemy jeden kafelek, jeden znacznik wody, to odwracamy butlę, po drugim odrzucamy ją. Kolejny istotny element to, słuchajcie, liny. Każda lina nam pozwala zejść o jeden poziom, czyli o dwadzieścia pięć metrów. Trzy liny pozwolą nam zejść o siedemdziesiąt pięć metrów, przy czym możemy położyć jedną linę w zależności od tego, jaka jest głębokość. Gdybyśmy od razu głębokość wynosiła na przykład zejście pięćdziesiąt metrów, musielibyśmy położyć dwie liny. Jeżeli ich nie mamy, no to wtedy mamy problem, po prostu nie możemy zejść. I Piąty element, który potrzebuje mm, gracz, to zasoby energetyczne, czyli inaczej mówiąc, e, czy tam przetrwalniki, czyli żywność, batoniki, prawda, baterie do lampy, et cetera. E, jak widzicie, tu jest takich sześć jasnych pól i dwa lekko przyciemniane. E, możemy je wykorzystać w ten sposób, że weźmiemy po prostu jakieś tam żetony, tak, e, zasobów, albo ewentualnie na tym polu stawiamy namiot i wrzucamy różne zasoby do namiotu. W trakcie gry, jak wynika z tutaj, z pomocy, gdzieś na jakimś kafelku możemy za dwa punkty namiot rozstawić i wtedy korzystamy z umieszczonych w nim zasobów. Po prostu przesuwamy je na planszę gracza. Jeżeli nie mamy miejsca, to za jeden punkt namiot składamy. Tutaj macie wypisane, ile kosztują poszczególne akcje. I jak widzicie tutaj, prawda, wejście na pole z jednym, z żółtym zaciskiem dwa, trzy i tak dalej. Tu jest wszystko ładnie opisane. Zresztą jak będziemy tam z Markiem pokazywać Wam przykładowy w, y, eksplorację, dość krótką, to dokładnie o tym powiemy. W grze jeszcze występują dwa rodzaje mm, żetonów zwycięstwa. Te ciemniejsze, tutaj z wartości trzy, cztery, pięć, to są żetony za osiągnięcie e, określonej głębokości. Za trzy punkty jest dwadzieścia pięć metrów, za cztery punkty pięćdziesiąt i pięć punktów jest za każdą następną głębokość, siedemdziesiąt pięć, sto, e, sto dwadzieścia pięć, et cetera. Taki żeton za każdą głębokość może mieć jeden, czyli jeżeli nawet y, gdzieś w innym korytarzu zejdę na dwadzieścia pięć metrów, a mam już żeton dwadzieścia pięć metrów, nowego nie dostanę. E, jak widzicie, mm, awersy tych żetonów różnią się, natomiast e, rewersy poza wartością punktową są takie same e, i ciężko je znaleźć. Zatem słabo się odróżniają od drugiej kategorii żetonów zwycięstwa, przyznawanych na koniec gry za zebranie e, największej ilości określonej kategorii żetonów. Tak jak tutaj dobrałem akurat za drugie miejsce. Żeton za najwięcej e, zrobionych zdjęć, żeton za najwięcej pokonanych zacisków, czy żeton za najwięcej położonych lin. E, no jest tutaj inną barwę można byłoby dobrać, a byłyby bardziej różne, tak to jest tylko odcień szarości. Jest różnica. Też są, jak widzicie, rewersy takie same, a wersy różne, co utrudnia odszukiwanie tych żetonów. Te gry, poza jeszcze instrukcją, Kolorową, z licznymi przykładami, liczącą dwanaście stron. Także bardzo e, duża czcionka, przyjemna lektura. Wszystko, jeżeli chodzi o elementy gry. Macie tu takie ujęcie ogólne. Gra wymaga niestety troszeczkę miejsca. Trzeba też mieć posegregowane wszystkie żetony, żeby łatwy był do nich e, dostęp. Tak tutaj mamy w dwóch pudełeczkach na jakieś śrubeczki. E, wybraliśmy wariant gry dwuosobowy. Gracz żółty, gracz niebieski. E, każdy z graczy we własnym zakresie konfiguruje sobie planszę e, gracza, to znaczy zasoby, jakie chce wziąć. Ewentualnie może skorzystać z pomocy wskazanej w instrukcji. Z boku e, odrzucamy przy dwuosobowej rozgrywce po dziewięć kafli. Odrzuciłem nadliczbowe kafle. Wybieramy gracza startowego i gracz ten ma następujące możliwości. Przed wykonaniem swojej tury każdy gracz, e, zanim ją zacznie wydawać swoje punkty akcji, musi zdjąć jeden zasób, e, żeton zasobów e, tych energetycznych, żywności, odłożyć do pudełka, co pokazuje, że jest zdolny wykorzystać wszystkie pięć punktów akcji. E, gracz żółty jest graczem rozpoczynającym, ma on następującą opcję, żeby móc w ogóle eksplorować, więc musi wejść na pierwsze pole. To go kosztuje jeden punkt akcji. Następnie za jeden punkt akcji z pierwszego stosu podnosi kafelek, ogląda go i dokłada. Jest to kafelek z wodą, od razu umieszczamy na nim symbol wody. Gracz wydał już dwa z pięciu posiadanych punktów akcji. Teraz, jeżeli chciałby eksplorować e, tą wodę, to musi wydać dwa punkty. Posiada butlę, więc może ją eksplorować. Więc decyduje się eksplorować. Wchodzi na pole, zabiera żeton i umieszcza gdzieś z boku własnej planszy oraz odwraca żeton z butlami na drugą stronę. Pokazuje jedną czerwoną zużytą butlę z tlenem. Wejścia na pole z wodą i jego eksploracji kosztowała gracza dwa punkty akcji. Łącznie już wydał cztery punkty akcji. Został mu ostatni punkt i za ostatni punkt decyduje się e, odkrywać, eksplorować kolejny element e, korytarza. Decyduje się go dołożyć tutaj i jest to pole z jakimś cudem podziemnego świata. E, wydał w tym momencie gracz pięć punktów akcji i e, zakończył swoją e, rundę. Ważną zasadą jest to, że możemy dołożyć tylko kafel do korytarza e, Mm, do kafla, na którym znajduje się nasz speleolog. Na tym kaflu nie mogę położyć jakiegoś kafla gdzieś na przykład tutaj, tak? Tylko muszę dołożyć go do któregoś z tych korytarzy, które są tutaj, tak? Czyli jak podnosiłem kafel z cudem, to musiałem go dołożyć tu, tu lub tu. W żadnym innym miejscu na planszy. Na początku rundy mamy pięć punktów akcji. Po wszystkich punktów akcji przychodzi kolej na kolejnego gracza. Gracz niebieski miałby opcję, mógłby zaczynać iść w tą stronę, albo może iść za graczem. Na przykład ja się decyduję iść za graczem. Raz, dwa. Nie eksploruję, bo już wyeksplorował to gracz żółty. Mam ponton, więc płacę jeden punkt akcji. Wchodzę na to pole. Trzy i robię zdjęcie. Punkt. Mam z aparatem. Za piąty punkt odkrywam kolejny kafelek. Odkrywam kafelek, słuchajcie, z zejściem. Mogę go dołożyć w ten sposób i to się raz się okazuje, że zaczynamy od poziomu zero, więc umieszczam żeton dwudziestu pięciu metrów, żeton zejścia liny. Nie mam już punktów akcji, nie mogę zejść. E, gracz żółty znowu musi wydać żeton zasobów energetycznych, że ma pięć punktów akcji. Wykonuje ruch za jeden. I teraz chcę zejść, żeby zdobyć punkty za wysokość i za linę. Położenie liny zasobów jego kosztuje jeden punkt. Kładziemy to na obu kaflach, na połączeniu kafli. W tym momencie gracz zabiera żeton liny i schodzi w dół za drugi punkt. W sumie jeden, dwa, wydał trzy punkty. Otrzymuje żeton z trzema punktami zwycięstwa za to, że osiągnął wysokość dwudziestu pięciu metrów w dół. Trzy punkty. Ponieważ gracz nie ma już żadnych zasobów żywności, więc decyduje się za pozostałe dwa punkty rozłożyć namiot. Zasoby z namiotu do plecaka. Kolejna gracza yy, niebieskiego. Ponieważ gracz żółty już położył linę poręczówki, taką zejścia, gracz niebieski nie może tego zrobić yy, i schodząc w dół nie otrzymuje yy, bonusu za głębokość dwudziestu pięciu metrów. Musi się znowu pojawić tak. Ale wydaje gracz z kolei tylko jeden punkt, żeby zejść tutaj. Za drugi punkt decyduje się odkryć kolejny kafel i jest to kafel zacisku o wartości jeden. Umieszczamy Żeton zacisku. Wejście na to pole kosztuje dwa punkty. Gracz decyduje się wejść tutaj, wydał już punktów cztery. Zabiera żeton zacisku i odkrywa kolejny kafel. Kolejnym kaflem jest znowu kafel zejścia. Zauważcie, tu zeszliśmy na dwadzieścia pięć metrów. Tutaj mamy znowu głębokość dwudziestu pięciu metrów. Dla ułatwienia można na sąsiadujących żetonach e, umieszczać, e, kaflach umieszczać żeton tej głębokości. Teraz widząc zejście, wiemy, że zejdziemy tutaj już na pięćdziesiąt metrów, co ułatwia ocenę głębokości jaskini. Gracz wydał wszystkie punkty, nie postawił namiotu, nie ma zasobów żywienia. Przychodzi kolej na żółtego, żółty postawił namiot, ma jeszcze zasoby e, żywności, oddał żeton, ma pięć punktów akcji. Rusza się raz, dwa, bo tu jest zacisk, musi bez względu na to, czy wziął go inny gracz, czy nie, wydać dwa punkty. I teraz kładzie e, malinę, kładzie znowu linę, wydaje za to punkt, zabiera żeton, ma już dwa żetony zejścia. I za kolejny punkt schodzi na dół, dostaje znowu żeton punktu zwycięstwa, tym razem z głębokością pięćdziesięciu metrów. W sumie wydał dwa, trzy, cztery punkty i jeszcze decyduje się odkryć kolejny kafel. I tutaj bardzo fajnie możemy Wam pokazać mm, ten problem z ustaleniem głębokości. Tu mamy kafel, który pasuje idealnie tutaj. Taką fajną pętelkę, jak widzicie, można zrobić. Tu mamy głębokość pięćdziesiąt metrów, tu mamy głębokość dwadzieścia pięć. Tutaj nie ma liny. Więc to będzie głębokość pięćdziesiąt metrów, bo tutaj jest lina i to jest zejście. Żeby zapamiętać, dobrze jest sobie właśnie w takich spornych kaflach położyć te żetony. To nawet zalecam graczom doświadczonym. Ułatwi to naprawdę rozgrywkę. Piąty punkt wydał. Runda przechodzi na gracza niebieskiego. Gracz, słuchajcie, niebieski, jak widzicie, nie ma żadnych w plecaku już zasobów energetycznych. Musi postawić namiot. I ta akcja go kosztuje pięć punktów, bowiem zgodnie z zasadami, jeżeli nie możemy wydać zasobów energetycznych, to jakakolwiek akcja, nawet przesunięcie o jedno pole, kosztuje nas pięć punktów akcji. Gracz stawia namiot i przesuwa zasoby z, pleca, z namiotu do plecaka. I to jest wszystko, co zrobił. Gdybym chciał przesunąć ten y, pionek gracza y, o, o, jed-, o kolejne pole, jeżeli nie ma zasobów, to i tak tutaj bym wydał pięć punktów y, akcji. Bym się tylko mógł o jedno pole przesunąć.
Może się też zdarzyć taka sytuacja, że będą obok siebie dwa kafle z e, symbolem zejścia. jeden dwadzieścia pięć, jeden do pięćdziesięciu drogą. E, to oznacza, że mamy kolejną głębokość liczoną od najniższej, czyli to będzie siedemdziesiąt pięć metrów. Teraz załóżmy, że gracz niebieski postawił namiot, jest jego akcja, wykonuje ruch o jeden, kładzie jedną linę, tak jakby szedł na pięćdziesiąt metrów i kładzie za kolejny punkt drugą linę. Wydaje w sumie dwa punkty. I w tym momencie może zejść na siedemdziesiąt pięć metrów. Raz, dwa, trzy, cztery. Zdobył żeton. Zostaje mu jeszcze jeden punkt. Może odkryć kolejny kwadrat. Gdyby tutaj było sto metrów jakimś cudem, to musiałbym położyć trzy liny. Nie miałem ich, więc nie mógłbym tędy zejść. Musiałbym przechodzić yy, drugą stroną. Yy, także yy, takie ciekawe sytuacje się mogą zdarzyć. Musicie pamiętać, że teraz to pole to jest pole siedemdziesiąt pięć metrów, że tutaj trzeba nie pięćdziesiąt, to jest siedemdziesiąt pięć metrów. Yy, I od tej głębokości liczymy. Podczas dociągania kafelków może zdarzyć się sytuacja taka jak w tym przypadku. Tego kafla nie mogę wykorzystać, albowiem tutaj nie ma połączenia korytarzy. Ten kafel jest kaflem tak zwanym niepasującym. Odrzucam go i w to miejsce kładam kafel zawału. Na ten kafel można normalnie wejść kosztem dwóch punktów ruchu, ale z tego kafla nie mogę odkrywać kolejnych fragmentów korytarza. Więc musiałbym iść w przeciwną stronę, żeby eksplorować korytarz. Odkryciu ostatniego kafla i dołożeniu, ewentualnie jeżeli nie pasuje, to w ułożeniu zawału, e, gracze mają trzy rundy, aby powrócić z pola eksploracji do obozu. Wszystkie zasoby, czyli liny, e, butla tak, z tlenem, e, żywność są zużywalne, czyli wykorzystujemy i po tam jednym, w przypadku butli dwóch wykorzystaniach odrzucamy z plecaka i namiotu. Ponton i aparat fotograficzny są niezużywalne. Możemy je wyrzucić, ale to się nie opłaca i yy, niejako pozostają. W sytuacji, kiedy mm, zużyjemy żywność, musimy wrócić do obozu. Najlepiej jest to tak zrobić, żeby jeszcze tą żywność wykorzystać na to, aby z ostatnie punkty, ostatnim, za ostatnią żywność wró- móc wrócić do obozu. E, bo jak nam się nie uda, to się ściągamy po tym jednym kafelku. E, uzupełnienie zasobów w bazie kosztuje nas dwa punkty, bez względu na to, ile tych zasobów wykorzystamy. Starczy mi punktów po powrocie, czyli wydam trzy punkty, żeby wejść do bazy, to za dwa pozostałe mogę uzupełnić i zaczynam następną rundę z pięcioma punktami. Jeżeli wydam cztery punkty, aby powrócić, albo w, w ramach czołgania się, prawda, wydając ten jeden, wszystkie pięć punktów akcji na to, żeby przesunąć się o pole, to swoją akcję następną, swoją rundę zaczynam od załadowania plecaka i namiotu, wydaję na to dwa punkty i pozostają mi trzy punkty akcji. Jak wygląda punktacja końcowa? Punktujemy za poszczególne żetony, dodatkowo w kategoriach. Załóżmy, że gracz niebieski w tym przypadku zdobył trzy wody, ale jego przeciwnik miał tych żetonów eksploracji podziemnej wody cztery. W takim przypadku gracz niebieski otrzyma żeton czterech punktów zwycięstwa za wodę, a jego przeciwnik ośmiu. cztery, każdy żeton wody jest wart trzy punkty, to już jest trzynaście punktów. Przechodzimy z kolei do żetonów zacisku. Gracz ma niebieski pięć punktów żetonów zacisku, gracz żółty powiedzmy, że ma mniej, nieważne ile ma mniej. W tym momencie gracz niebieski otrzymuje osiem punktów zwycięstwa za największą liczbę zacisków, gracz żółty cztery i dodatkowo punktujemy. Żeton żółty dwa punkty, żetony takie pomarańczowe trzy punkty, żeton z trójką cztery punkty. osiem plus dwa dziesięć, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy punkty. Dodać trzynaście, to już jest trzydzieści sześć punktów. Dalej mamy żetony, może głębokości później powiem, żetony apa, e, zdjęć e, cudów. Gracz ma tylko jeden, otrzymuje za to cztery punkty. Żeton ten jest wart dwa punkty, w sumie sześć, trzydzieści sześć i sześć, czterdzieści dwa punkty. Żetony zejść. Obaj gracze mają e, tych żetonów powiedzmy, że po cztery. Dostają Po cztery punkty zwycięstwa, jak za, przepraszam, za drugie miejsce. Każdy żeton jest wart dwa punkty, w sumie osiem. To daje nam e, pięćdziesiąt punktów. I na koniec otrzymujemy punkty za głębokości, za dwadzieścia pięć metrów trzy punkty, za pięćdziesiąt metrów cztery punkty i pięć punktów za każdą głębokość powyżej siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć metrów i wyżej. W sumie to jest dwanaście punktów, trzy głębokości, sześćdziesiąt dwa punkty. Gracz, który po obliczeniu w ten sposób punktu zwycięstwa uzyskał ich największą ilość, zostaje zwycięzcą gry. W egzemplarzach Essen promowanych wydawca Rebel dołożył po trzy dodatkowe kafle oznaczone taką gwiazdką. Taka edycja Essen, że ją tak nazwę. Są po trzy kafelki, które mają po dwa symbole w różnej eksploracji, że jakieś cudy, prawda, z wodą, zejścia z cudem, et cetera. Jakieś zejścia z zaciskiem, e, czy wody z zaciskiem, tak. E, po trzy do każdej kategorii, każdego typu e, kafelków. Mam jedynki, dwójki, tutaj trójki, czwórki.